Yo, siemanko, z tej strony Superyska, witam was serdecznie w moim kolejnym filmie na moim kanale. Jest to mój drugi odcinek, więc proszę bardzo o zostawienie subika i lajka, być na bieżąco i dzisiaj jest ze mną Bartek. Siema, przywitaj się.
Siema!
No, my dzisiaj gramy na Bedwarsach na rapy.pl. Bartek, chodź.
Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź.
<laughs> Bartek, Bartek, miałeś się zachowywać jak człowiek. Na rapy.pl.
To dla was!
<laughs> No, widzicie jakie poświęcenie? No.
Wiesz, że się na czterech blokach?
Aha.
Na czterech warstwach.
Tylko jest taki problem.
Fajna
O dobra, jesteśmy, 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 jesteśmy.
Fajna mapa, fajna mapa, fajna mapa, fajna mapa, fajna mapa.
Fajna, no. Tylko jest taki problem, że twój sposób, nie?
Fajna mapa. No właśnie, jesteśmy tacy.
Przypominam, że gramy na serwerze rapy.pl na trybie Bed Wars, na Bed Wars Slice. Jak ktoś nie wie, co to jest Slice, to jest rzecz, która, no, to jest tryb, który
Jezus Maria.
powoduje, że jak kogoś zabijesz, to zyskujesz jego serce.
To dostaję serca.
To zyskujesz jego serce, a jak ktoś cię zabije, to on zyskuje twoje serce. I jak zginiesz, to serce przepada ogólnie.
No i za 8 zł możesz sobie kupić.
<laughs> No, niestety jeszcze do sklepu się nie da wejść.
W ogóle mam lat 54.
<laughs> A! What you?
Jak będzie znając życie, ale tak nie chcę tak wyzywać, będzie hejt. Na to, co powiedziałem.
<laughs> Ej, nie, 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 błagam, tylko nie to. <laughs> No nie rób tak, Bartek. Umawialiśmy się na coś, tak?
Ale tylko. To jest skaczę tylko. Ej, dobra. Czekaj, jeszcze jedno złoto.
O nie, ja kupiłem dwa miecze, mógłbym żelazo. <laughs> Ej, trzymaj.
To masz?
No żelazo potrzebuję, Janusz.
Ej, bo ja nie dostałem tego miecza.
Ej, czekaj, ja lecę na zielonych, albo na kogo mam iść? Na niebieskich czy na zielonych?
Ej, mogę spróbować zrobić tego fireball jumpa?
Mogę, jak kupisz mi fireballa, to zrobię.
Czy Mogę spróbować.
<laughs> Jak chcesz stracić serce, to tak.
No to sobie, opa, ej, może być trudno, będę musiał też sobie w razie wykupić TNT. A w sumie czekaj, ja zrobię fireball jumpa z wyspy. Dobra, chodź, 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 a ty na kogo lecisz? Na kogo lecisz?
Ale ja już im rozwaliłem beda. I nie musiałem nawet TNT do tego używać. Aha! Ej! Ej, ale to są jakieś prosty przeserdeczne. Pomóż! Zginąłem. Ej, ej, ja nie jestem ten, ale zielony jest jeden. Netherite'owej zbroi, więc ty lepiej zbieraj, żeby go rozwalić.
No ale chłopie, widzisz, co ja muszę robić, ja muszę dogonić tego frajera.
Dobra, tylko taki problem, nie? Że tam jeden idiota stoi na... <laughs> Uważaj! <laughs> O, bro, zrobiłeś swojego fireball jumpa. Ej, tylko kupuj, kupuj wełnę, kupuj wełnę, kupuj wełnę, kupuj wełnę, kupuj wełnę, kupuj wełnę.
Ale chłopie, zielone, ej, ej, ja lecę podjechać zielonego.
No ale on ma netherite'ową zbroję.
Mam 8 serc.
No to gratulacje, no to masz 16 jeszcze złota do odrobienia.
Mamy problem, mamy problem, podjeżdżają nas, podjeżdżają nas.
Powiedzieć ci, jaki my mamy problem, że jeszcze idzie sfokusowany zielony. Ty! Pomóż! Fireballa w niego! Czy nie masz?
Mam TNT, buduj, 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 buduj.
Jak on ma... Dobra. <laughs> No, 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 no. No buduję, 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 buduję.
Okej. Ale ja pozbieram na fireballa, żeby go rzucić.
Ej, uciekł, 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 uciekł.
Ale pamiętaj, że ma jeszcze drugi monster.
Czekaj. Ja idę sobie do wełna dokupić. Jest tu? Nie.
Prawie go rzuciłem.
No to po co używałeś? To ty...
Ale sekundę i bym go rzucił, tylko zrobił klacza na szybko. A ja idę niebieskich podjechać.
Ty? Dobra, tylko kup TNT, kup TNT, kup TNT, kup TNT.
Ale ja już mam kupione, dlatego lecę do nich.
Dobra, no to leć! Tylko jest taki problem. Dobra, kupiłem nam trapa, żeby jakby się ktoś do nas bił, żeby miał oślepienie. Tylko uważaj, bo oni będą mieć...
Chodź, chodź! Leć dołem do nich, leć dołem do nich.
Ej, tylko taki problem.
Nie.
Ej, ale zielony jeszcze idzie, zielony jeszcze idzie.
Czemu ich zabiją? O, super. Aha, 114 dobra.
Ty! Typo u nas, typo u nas, typo! Zielony, zielony!
Masz
Aha!
Jest! Jest!
Dobrze!
Zabij go, błagam!
<laughs> Czekaj.
To jest moc. Rzuć go!
Nie! On refa zjadł, on zjadł refa! Rzuciłeś! Zrzuciliśmy go! Zrzuciliśmy go! Ej, trzymaj, trzymaj, trzymaj! Trzymaj serca! Trzymaj, trzymaj serca! Szybko i używaj tutaj serca! Używaj serc!
Nie, a, dobra.
No używaj! Używaj!
Ja użyję dwa, użyję dwa, kupię sobie jedno to.
Używaj!
Gdzie jest karta ta?
Dobra. Jezu!
Moja taktyka będzie robiona na wędkach.
<laughs> No dobra, ale go ograliśmy, co?
Ale
Aha!
kto ci pozwoli do mnie przyjść, kolego?
No właśnie. Ej, jak go zabijemy.
Nie, czerwony, go, lecimy na nich, lecimy na nich.
No, jest jeden, tylko uważaj, bo on ma kupę fireballi. Potrzebuję refa. Potrzebuję refa.
Masz arfinka, kupiłem ci.
Dobra, dzięki.
Pokaż mu, nie, czekaj. Pokaż mu sojusz.
On chyba nie będzie chciał ze mną sojuszu, wiesz?
Uważaj, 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 będzie strzelał, będzie strzelał, będzie strzelał. Żebyś nie dedł.
Okej, nie. Spokojnie.
O to mi chodzi.
Spokojnie, ja tutaj sobie wybuduję bezpieczną taką platformę.
Uważaj, strzela!
No, spokojnie! Jak?
Kolego, naprawdę.
<laughs> Ale mnie wybił, nie, ale to się nie dało, ale to się już nie dało.
Dobra, to oglądaj. No i
Aha, bo my wyra nie mamy, faktycznie.
Co?
My wyra nie mamy, ja zapomniałem. Idzie, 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 idzie. I idzie. Dawaj.
Czekaj, ty jest kolego?
<laughs> No dawaj, no dawaj, no dawaj.
Nie, trzy tylko, dwie osoby tylko zostały! Nie wiem, my tylko z nimi zostaliśmy.
Co?
Tak!
Wygraliśmy?
Nie! Farta miał, farta miał, farta miał, bo akurat mi dał taką mocną strefę, ale fajna mapa, fajna mapa, fajna mapa. Ale bym miał ochotę powiedzieć zakazane słowo.
No. Ej, ej, a ta mapa ci się podoba?
No, ona jest średnia.
Ej, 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 Bartek, Bartek, ej, Bartek, ej, Bartek, Bartek, Bartek.
Ale dobra, ja mam sobie tutaj snajpić. Patrz, tak, o.
Nie, nie mów zakazanego słowa o 3:00 w nocy Stumble Guys.
No tak.
O, ta. Stumble Guys.
Ja dostał.
Ja mam tam 87 godzin przegrane.
Ja powiem ci coś, miałem na siódmą szkole Wstałem o piątej, sobie oglądałem.
Mhm.
To wiesz, że to dla mnie to ja potrafię nie spać do czwartej i obudzić się o piątej.
Mhm.
Sen, nawet jakby coś, jakby ktoś włamywał się do domu, to bym i tak nie słyszał, jakbym był mega. A XD. Byliśmy co, gdzie jesteśmy.
No.
Nie możemy pozwolić tak łatwo beda rozwalić.
No. To ty wiesz, endstone'em szkło dawaj. I tak dalej, i tak dalej.
Nie wiem, jak będziesz miał jakiś ten.
Mhm.
Ty na diamenty się od razu, na diamenty się buduj.
Dobra, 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 będę.
Ja zbieram złoto na piesu.
Mhm, no drewienko. A na co się właśnie budować? Do białych czy gdzie?
Ale na te diamenty, na te diamenty.
Dobra. Jakby biali szli, to powiedz, to
No ja.
im wyślę taki fajny prezencik ode mnie.
Mam takiego firebola na ryjku.
A Bartek? Bartek?
Co?
Nagrałbyś ze mną jutro live'a?
Live'a? A o której?
A nie wiem.
Do.
Taka 15? Nie, nie, nie. Za w niedzielę może jakaś 16, co?
No, nie wiem, co. Jak gdzieś jechał, to może nagrał sobie.
No, no czekaj.
Nie, w sumie to możemy nagrać jeszcze jutro jeden odcinek.
No na pewno. Tylko.
Dzisiaj na przykład sobie takie dwa, na przykład tak na sam początek to powinnyś nagrać jeden odcinek taki: cześć, jestem nowy na kanale i
No tak, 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 tak. No i ja to właśnie tak. A! Zieloni, zieloni, zieloni!
co?
Zieloni chyba idą. Nie wiem.
Ale kto, ale kolego, drogi, kto ci pozwoli tu przyjść?
A z jego stary.
Właśnie.
Ej, jak miałbyś serduszko, jak miałbyś serduszko.
Mam. Aha, super.
Ej, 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 ale ja potrzebuję wełnę.
Bo wiesz, że ja mam żelaznego seta?
Wiem. No ty skampiłeś. A ja walczyłem. Ja walczyłem.
Ale ja nie, ale ja kampiłem, żeby nam zrobić dom. No i leci, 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 leci.
Leci, leci, leci. Ale kto?
Kto?
Tamten,
Zielony.
o tamten gościu? Uuu!
Jak kupię Ja kupię fireballa kolejnego.
No dobra, no. Dawaj, dawaj, no. Dobra, rzuciłem, rzuciłem jednego, rzuciłem.
Biegnij, biegnij, biegnij szybko na most.
Nie, nie udało mi się.
Kolego!
Ja mam 8 serc. Dobra, panda, panda, panda. Dobrze! <laughs> To jest serce mam, serce mam. Muruj, muruj, muruj. Szybko, szybko, szybko.
Używaj, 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 używaj. Nie, nie, bo ja mam drewno, ja mam drewno, ja mam drewno.
Użyłem. Ale ja chciałem tak szybko, wiesz, bo ja myślałem, że jego kumpel będzie wbijać. Tak wiesz, na szybkości.
Nie, bo jego kumpla przestraszyłem fireballem.
<laughs> No. I...
A jak chcesz, to tu odkładam tego, jakby nam rozwalić beda.
Dobra, ja sobie kupuję to, to. Dobra, już mam 10 serc, odrobiłem, odrobiłem.
To jak chcesz, to ci mogę 10? Dobra, gituwa. Gituwa, dawaj, dawaj, dobra, to idziesz na diament, ale kolego, kto ci tu pozwolił przyjść?
<laughs>
Mhm. Nie, wkurzy mnie.
No lecisz, lecisz na niego, lecisz.
A i już kolega, dzięki, dzięki, dzięki za wybicie, panowie.
<laughs> Serio? <laughs> Ty, idą, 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 dawaj! Dobrze, dobrze.
Dobra.
Dobrze. Ty, że żaba, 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 zielona żaba. Znaczy się bambus. No bo to jest bambus.
Jest.
Aha! Kolega jeszcze, kolega, kolega. Dawaj, nie!
Błagam.
A...
Musimy go zabić za beda. Musimy go zabić za beda.
No, używam serca i jem refa.
Dostał. Lama, lama, lama ma.
No ma? Dobra.
Dostał.
Dobra, ja idę z drugiej strony.
Lama. Dostał, dostał, dostał.
No, dostał! Łociu! <laughs>
Mogę serca, mogę serca? Mogę serca? Czy ty spadłeś naprawdę?
Nie! Tak.
Dwa serca puściłem. Dwa serca poszły.
Sorry.
Dwa serca poszły na wakacje.
Na kasację, no.
Mów czy idą. Ja zostałem bambyta baborowcem. Ja zostałem bambyta barbarowcem. Nie wiem, po co kupiłem drugi mieczyk, ale w sumie jestem bogaty, mogę wrócić do Voida.
Ale nie ma nawet <laughs> świeczyków, to boi. Jak to? Ej, no.
Tak, tak. Drugiego kolegę sojusz, kolegę sojusz? Ho. Kolega w pobliżu, bez matki. Naprawdę.
Ej, ej, ale to było słowo bardziej dla starszych.
Kubir jest stary i nie ma mamy.
Żaba, żaba, żaba.
Ale stary niedźwiedź mocno śpi, my się go boimy.
<laughs> No weź, prawa autorskie, prawa autorskie będą, prawa autorskie, weź.
Stary niedźwiedź mocno śpi.
<laughs> No nie, no bo, nie no, no bo i to ty mi zablokuje odcinek, weź. Jak jeszcze 2 sekundy zaśpiewasz, to mi serio wywali.
No czemu?
No za prawa autorskie, bo jest tam 15 sekund czy ileś.
Ej, co, ej, zbierać na totem? Zbierać na totem?
No. Jak to ma ci pomóc? Ej, słuchaj, ej, słuchaj, ej, słuchaj, już będzie koniec odcinka. Ej, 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 a ustawisz... A,
Nie, jeszcze nie, jeszcze ten meczek, jeszcze ten meczek, dawaj jeszcze ten meczek.
i, ej, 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 a ustawisz się obok sklepu za serca? No ustaw się obok sklepu za serca. Albo jeszcze go zrzuć najpierw. No, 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 no i ustaw się obok sklepu za serca. Obok sklepu za serca się ustaw i popatrz się przez siebie. Przed siebie. Bo ja będę na F5. Widzowie, fajnie, widzowie, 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 fajnie, żeby już było na koniec tego odcinka, bo pozdrawiam was serdecznie, pa pa!